Powiedzmy, że w nietypowy sposób zagram. Pokażę wam, jak zdymać Renektonem Aatroxa. Dobra, no gość ma 200 koła maestrii na Aatroxie, no to z dwa razy nim zagrał. Sprawdzimy świeżaka, czy potrafi coś nie coś. Dobra, demonstruję, jak zaorać Aatroxa jako Renekton. Więc oprócz tego, że jest PTA i Ignite, to lecimy sobie raczej D-Blade. Ewentualnie może jeszcze być Longsword i Refillable Potka. Biegniemy na linię. Plan na tym matchup jest taki, że zaczynam z mojego E i przyjmuję na Bone Plating autoatak Aatroxa z pasywy. Wchodzę z E, daję mu jakoś autoatak 2 i cofam się od razu z E. I to mi daje sporo furii. No i gram tak naprawdę pod drugi level. Stakuję sobie furię i daję EW z Ignite'em i to powinno go zone-shotować, jeśli nie mam bone platingu. Nie zdziwiłbym się, jakby gdzieś. Okej, tu jest. No i udało się zrobić to, co chciałem. Gram sobie pod push teraz i stakuję furię. Mogę znowu w niego wjechać. W ten sam sposób. Jak wbiję drugi poziom, to Aatrox jest już na one shota. Tylko że mam teraz E na cooldownie. <laughs> Esunia. No i teraz pojawia się pierwszy i chyba jedyny problem w tym matchupie, że jak go tutaj zabijam, a on mnie totalnie zdisrespektował, to on ma TPK, ja tego TPK nie mam, a muszę tu jeszcze dopchnąć falę i zrecallować. Okej, po tym jak zagrał, raczej nie mam problemów. Jeśli teraz zrecalluję i dopuszowałem falę, to fala będzie przesuwać się w moją stronę. I to jest moment, kiedy ja idealnie wyjdę z bazy i będę już na topie, kiedy on będzie pod moim towerem, więc będę mógł go za darmo zabić prawdopodobnie. Kupuję po prostu jak najwięcej AD, że moje W zadawało jak najwięcej obrażeń. Wolałbym się tu nie bić, bo nie chcę bardzo, że Aatrox zapraszał falę, chociaż chyba na razie mi to nie grozi. Dobra, mam jeszcze killa, tylko że bone plating straciłem, to jest jedyny problem. Jak tylko wejdzie mi E, to daję je do przodu. Okej, wydaje mi się, że on nie żyje. Zresetowałem sobie autoatak. No, ale to wystarczy. Popełniłem trochę błąd, dlatego że zacząłem kastować autoatak i jednak go przerwałem. No mam jeszcze 3 kille Renektonem. Nie ma dużo rzeczy, które on może już zrobić na tym etapie. Zrecalluję tutaj. Jest przed piątą minutą, więc nawet jeśli chciałbym zostać po plate'a, to nie będę bił w tower za dużo obrażeń. Więc najlepsze, co mogę zrobić, to zrecallować. Ogólnie bardzo fajnie w tym matchupie jest kupić wcześniej buty, żeby móc cały czas siedzieć na tym Aatroxie. Bo to, że Aatrox, żeby był efektywny w 1v1, on musi cały czas trzymać się na max range'u Q, żeby cały czas krytować z tego. Więc jeśli będę blisko z nim na melee range'u, to powinienem z nim wygrywać łatwo. Jak wbiję szósty poziom, to jestem na spokojnie w stanie zrobić 1 versus 2. Ja mam bone plating, on ma bone plating. Wjechałbym z E do przodu, żeby mógł go zbić, aczkolwiek nie chcę, żeby fala zaczęła się. O, co on robi? W sumie nie wyszło to dla niego tak źle.
Ten matchup jest bardzo dobry dla Renektona. Renekton to jedna z najbardziej typowych kontr w Aatroxa. I wydaje mi się, że jedna z najefektywniejszych i najprostszych do rozegrania. Jestem chyba wystarczająco silny, żeby móc zagrać Aatroxa między towerami. Co prawda nie wiem, gdzie jest Master Yi, więc trochę się obawiam o to. Dobra, jak mam 3 punkty w Q. Dobra, nieważne. Okej, zbiłem mu bone plating. Nie będę go tu jeszcze grał. Nie jestem w stanie go tak zdejmować bez flasha. Chciałem powiedzieć, że daję 3 punkty w Q i od razu później maksuję W, dlatego że ulepszanie W jest bardzo dobre, dlatego że zwiększa obrażenia i zmniejsza cooldown, a Q najbardziej spajkuje pierwsze 3 ulepszenia. Później już to Q jest słabsze. Wydaje mi się, że Aatrox wybrał śmierć po raz kolejny. Jeden autos? Nie ma jednego autosa. A to nie tak, że po tabisach Aatrox jest fajny w tym matchupie. Do tego czasu oczywiście nie może odjebać. No nie do końca, dlatego że fajny jest w taki sposób, że na pewno dużo ciężej jest zabić Aatroxa jako Renekton, kiedy ma on tabisy, tak. Tylko że Renektonem i tak w kółko jesteś w stanie wyciągać inne korzyści z tego matchupu niż zabijanie. Zawsze masz priorytet, możesz brać plate'y, możesz z nim efektywnie tradeować. Co on robi? Dałem Q, żeby zbić mu najpierw bone plating i szybko go wykańczam. Drugie zmaksowałbym W. Może nie jest to prawidłowe, dlatego że jak maksujesz E, to masz krótszy cooldown, dzięki czemu twój Renekton jest bardziej mobilny, a jednym z największych problemów Renektona jest właśnie brak mobilności. Aczkolwiek, jak maksujesz W, no to ten cooldown na W jest dużo krótszy i obrażenia, więc naprawdę one-shotujesz z tego i możesz użyć na przykład dwa razy W w trakcie jednej walki. Boję się, że ona może mnie skajtować, ale może tak nie jest? No jak zmisowała E, to się jakoś nie boję, że tu zginę. Teraz pytanie tylko, jak ją wykończyć. Może być w taki sposób. Jak snowballuję, to bardzo lubię pójść Stridebreaker na drugi item. No to, że mam więcej obrażeń niż jeśli bym szedł Steraka. No i jestem dużo mobilniejszy. Dzięki temu, że jestem mobilniejszy, to wydaje mi się, że łatwiej jest mi snowballować. To będzie gierka na widzowie. To będzie gierka na widzowie YouTube'a. Dobra, wchodzę z ziomalem. Nie ma kampów. I klikam chyba recall. Nie mam po co tu zostawać w tej chwili. O, przerywają mi recall. Cofnę się po prostu i zrecalluję. Tiamatu chyba nie chcę kupować. Kupiłbym takie itemki, żeby być szybkim. Ten Tiamat i tak nie jest mi potrzebny, dlatego że mam dobry wave clear. O! Ja tu patrzę na czat, czytam wiadomość, a Aatrox widzę, że podpruwa się. Przeżyć przeżyję, sobie da E za ścianę. Nie będę go dalej chase'ował. Dasz poradnik, jak i kiedy cofać do bazy, bo cofam tak, jak mówią, że na kanonie albo pushu i tak tracę. Wiesz co? To jest w sumie fajne pytanie, dlatego że też dużo rzeczy, jak uczyłem się grać w LoLa, jakby improwowałem to, słyszałem, kiedy się recalluje, kiedy się nie recalluje itp., ale z czasem niekoniecznie się to sprawdzało. To, co mi pomogło, to po prostu doświadczenie. Tyle razy źle dopuszowałem wave'a, tyle razy dobrze, że już po prostu wiem, kiedy jest dobrze, a kiedy źle. Mi się wydaje, że oni nie są w stanie mnie za bardzo zabić, zwłaszcza jak wrócą mi cooldowny już.
Dobra. No są w stanie mnie zabić, jak W nie wciskam i dostaję Quatroxa, ale dobra, poddymiłem. Nie skupiam się w ogóle. No dobra, zdarza się, no to nie ma. To się i tak wytnie z filmu. Trzeba tryhardować, bo mój team dostaje mocno na dziurę. Chyba tam zajdę do teamu. Chyba jest dead, ale to tylko moja teoria. Spoko, mogę zagrać pod plate'y, gram Demolisha. Luta i Spluta. Okej, Master zultował. Aha, on nie dał W na mnie. Ciekawe. Już chciałem splashować, bo nie lubię, co mi przeżywają. Mam tu level upa, więc mogę raczej podchodzić bez konsekwencji. Dobra, to mi wystarczy taki trade. On nie powinien tego robić. A jak już robi, no to trudno jest, recalluję i tak nie będę mu pomagał. A nie możemy tu te dwójki zagrać? Wypadałoby, tak szczerze. Bo możemy go zdajwować za free. Przerwę mu recall. Okej. A czemu on heralduje? Mogliśmy to bez heralda wziąć. Powiedzmy, że nieważne jak, ważne, żeby to wziąć. Wykręcę w mida, czy nie dam rady? Chyba nie dam rady, co? O, zepsułem drifta. Mogę tu zabrać falę moim midlanerowi? No, trzy creepy tylko. Więcej nie zabieram. Nie podejdę za szybko. O, Arrow, siemanko. I papatera. Do spania. Ej, bo prawie umarłem. Nieprawdopodobne to jest. Ciekawe. Ciekawe, że ja jestem tak blisko śmierci. Mi się wydaje, że on chce flashnąć, więc daję do tyłu. Git. Lil Joe, powiesz UW. Nic nie mówię, stary. Na odcinku z środy też byłem pytany, czy powiem UW. Jakby ja jeszcze odpowiadałem na to. A za ile powiesz UW? Za 5 minut. Za ile powiem UW? Za tyle, żeby pracowników opłacić. Montażystę i grafika. Ty, bo ty podobno z Częstochowy jesteś? Nie jestem z Częstochowy. Nie powinien chase'ować, jak midwave jest. Nie powinien tam gonić. Teraz mogę dopiero dołączyć do teamu. Nie wiem, może coś tu ugramy. Chyba powinniśmy, no. Ale może też ktoś zginąć. Okej, jeden dead. Git, git. Gierka sama się wygrywa. A kiedy OF? Jak będzie ten. Są te do obstawiania, kiedy ktoś może założyć OF-a. Tylko czekam, aż to się pojawi ze mną, to od razu zakładam. I frisiano. Cisnę. Co on na 1 HP? Chciałbym przetrwać, ale obawiam się, że to niemożliwe. Chociaż mam już ulta.
Chyba jednak jest możliwe. Cofam się do teamu. Nie chcę, żeby się wywalili za zero. Biegnę! Czekaj, już jestem. Mam tego. Stride Breaker. O, przyspiesz mnie. Kurwa, czemu ta kulka tam była? No, nigdy jej nie złapię. Sodek. Dobra, wpycham jeszcze tę falę, to i tak chyba nie będę miał na item. Chociaż na Spirit Visage powinienem mieć. A powiesz UW na F? Bez F-a nawet powiem. Za dobrą stawkę, ale to jest cringe fuj. Myślę, że za stówę mogę powiedzieć. Gierka idzie w dobrą stronę bardzo. Podoba mi się, że zabijam. Może pójdę w Nashora? W sumie skoro Master nie żyje. Nie ma co czasu tracić, 20 minuta Nashor. Też 20 minuta od razu 230 CS-ów. Ceni się to dobrze, lubię takie. Cenię się tak, że nie muszę tego robić. Ale mogę ogarnąć ci? Myślę, że za piątaka, żeby jakiś mój pracownik powiedział UW. Na przykład montażysta. Oni to za piątaka by zrobili. Byleby przetrwać, mieć na kajzerkę. Ma next odcinek? W sensie? O, czemu oni się wywalili losowo na midzie? What? Dobra, dociskam bota po prostu, że w odcinku będzie. Nie wiem, czy... Może? Pewnie dałoby się wcisnąć, ale to już pewnie zdyszka by musiała być dla niego, tak zakładam. Może zdążę wziąć to te 3. Jeśli to zdążę wziąć, to to jest huge. Na razie jest sam Yasuo, więc mnie nie broni. Aż dziwne. Nie ma jakiejś Janny z nim czy coś? O, jest już Janna. Tu wyjeżdżam stąd. <laughs> Nice flash, bro, nice flash, bro. Okej, mógłbym tu wyjść w bota. Master i Aatrox już żyją, więc zaraz tu wiadą. Jannę mam na one shota, mam na flash wują. Już nie tylko Jannę. Nie tylko ja one-shotuję! Mam actually człowieka na dżungli. Pojebane. Spuszowany bot, nie ma co tu zostawać dłużej, idę w topa. W której 24 minuta full build. 14-1, 260 CS-ów, 24 minuty. O proszę.
Lil Joe. 10 złotych. Deal to deal.
No dobra, deal to deal. Czyli w odcinku next będzie UW od montażysty. <laughs> Jak coś montażysta powie UW, ale ta dyszka trafi do mnie. <laughs> Bez przesady, nie będę <laughs> wypłaty dawał pracownikom, no bez jaj. Ogólnie deal mam taki z pracownikami, że od ostatniej wypłaty dostali podwyżkę i montaż i grafik o 200%. Tylko że 200% z zera to dalej z zero. <laughs> No nie wiem, no tak mi się to nie podoba, że sam muszę grać. Help, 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 help. O, to Mati z przyszłości, do montażysty. Mati z przyszłości, daj wstawkę, jak robisz UW do filmu.
UW.
Dobra, poszedł ult i siemanko. O, no daj podejść, no!
Dobra, Master Dead. Nie mogę użyć, więc. Nie wiem, no. Awki w teamie, przysięgam, no. Dajcie lajka w ogóle, widzowie. Chyba buty już mogę zmienić. W sensie TBH? No te, dobra, te tabisy mi dają dużo. One mi serio dają dużo, ale chciałbym mieć swiftnessy, przez to, że tyle slowów dostaję. To mnie slowuje, to mnie slowuje i to mnie slowuje. On to robi, on to robi, on to robi, on to robi. Ej, bo Master slowuje Nashora. No dobra. Nie ma Cassiopei, więc możemy to wziąć za darmo. Fajny outplay od Mastera w enemy. To jest ten cały Master Diamentelo. Dobra, docisk w Drejo. I trzeba już z tego wyjść, nie mamy więcej obrażeń na niego. Zwłaszcza, że tam może być enemy. Jeszcze łapię tą. Na to już mamy obrażenia. Dobra, ult Cassiopei nic nie robi. Umówmy się. Dobra, oj, nie trafiłem. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Bitch. Push, push bot wave. Push bot wave to jest end. Rekord świata CS-ów dziś został ustanowiony. Nie wiem, czy wiedzieliście. I full buildów w 24 minucie. Ale diving zaraz wiedzie w tego Yasuo. Tylko creepy muszą podejść. O! Bez creepów? Spoko, dzięki za killa. GG, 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 GG! Super gra!